Widać już pierwsze symptomy spadku cen na rynku na przykład pierwotnym. Aczkolwiek tutaj pewnie wiele będzie zależeć od kondycji finansowej deweloperów, czyli ci mniejsi, mający mniejsze rezerwy, miewający problemy z płynnością, mogą już być gotowi na poważniejsze obniżki cen. Natomiast duże firmy deweloperskie na razie starają się przeczekać ten moment niepewności. Jeśli chodzi o kredyty hipoteczne, to tutaj na razie nie ma dobrych wiadomości, bo po pierwsze spadki sprzedaży, jeśli będą hamować rzeczywiście, to tylko ze względu na to, że porównujemy się już z i tak kiepskim początkiem zeszłego roku. 60% mniej wnioskujących o kredyty, takie były ostatnie informacje z Biura Informacji Kredytowej. Stopy procentowe pozostają na tym poziomie, na którym były, a więc to, co jest głównym problemem dla potencjalnych kredytobiorców, to w tej chwili zdolność kredytowa. Rynki nieruchomości w ogólności są bardzo lokalne. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja w Rzeszowie czy we Wrocławiu, a zupełnie inaczej w mniejszych miejscowościach czy mniejszych miastach, które nie były celem migracji Ukraińców. We Wrocławiu Ukraińców przybyło sporo, ale już wcześniej była to licząca się grupa także wśród kupujących mieszkania. I myślę, że tutaj decydujące będzie coś, czego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czyli dalszy ciąg tego konfliktu na wschodzie. Jeśli on ulegnie zaostrzeniu, jeśli rzeczywiście będą duże ruchy ludnościowe, to Wrocław jest popularnym miejscem docelowym i na rynek to na pewno wpłynie.